Jak pracować z plikami i folderami na komputerze Mac, komputerze Apple. W tym filmie pokażę, jak pracować z plikami i folderami na komputerze Mac lub komputerze Apple. Pomoże to zwiększyć wydajność pracy i może zmniejszyć niektóre bóle głowy, które możesz mieć. Jeśli jesteś przyzwyczajony do pracy z komputerem, to pomoże. Ten film został przetłumaczony z języka angielskiego. Jeśli chcesz wiedzieć, jak zmienić ustawienia języka na komputerze Mac lub Apple, kliknij małe białe kółko u góry. Zaprowadzi cię do mojego filmu zatytułowanego Jak zmienić język na komputerze Mac, komputerze Apple. Zacznijmy od pulpitu. Jak widać, wszystkie foldery, pliki i dyski twarde mam ustawione po prawej stronie pulpitu. Jeśli kliknę prawym przyciskiem myszy w dowolnym miejscu na pulpicie, pojawi się menu. Jeśli przewinę w dół do polecenia o nazwie Sortuj według i kliknę polecenie Brak, będę mógł przenieść każdy element na pulpicie w dowolne miejsce. Jeśli jednak wrócę do polecenia Sortuj według i wybiorę dowolne polecenie sortowania, to każdy element przesunie się na prawą stronę pulpitu, ich lokalizacja zostanie zablokowana i nie będę mógł przenieść żadnego z nich do innej lokalizacji na pulpicie. Teraz dodam kilka dodatkowych folderów i plików na następną demonstrację. Jak widać, mam na pulpicie foldery, pliki i cztery zewnętrzne dyski twarde. Jeśli kliknę prawym przyciskiem myszy w dowolnym miejscu na pulpicie, pojawi się menu. Jeśli przewinę w dół i wybiorę ostatnią opcję menu, która mówi Pokaż opcje przeglądających, pojawią się elementy sterujące widoku pulpitu. Pierwsze dwa elementy tej kontrolki, które mówią Układaj według i Sortuj według, działają w ten sam sposób. Jeśli wybiorę Układaj według, a następnie Rodzaj, przesunie wszystkie elementy na pulpicie na prawą stronę i wyświetli listę przedmiotów według rodzaju, którymi są. Jak widać tutaj, każdy element jest teraz posortowany według dysku twardego, następnie według pliku, a na końcu według folderu. Jeśli wrócę i wybiorę brak, przeniosę każdy element z powrotem do pierwotnej lokalizacji. Jak widać, sortuj według działa w ten sam sposób. Pomocne są następujące elementy sterujące, ponieważ te elementy sterujące pozwalają stworzyć więcej miejsca na pulpicie. Jak widać, kontrolka o nazwie rozmiar ikony pozwala zwiększyć lub zmniejszyć rozmiar każdego elementu pulpitu.
Następna kontrolka nazywa się odstępami siatki. Jak widać, odstępy od siatki pozwalają mi zwiększyć lub zmniejszyć przestrzeń między każdym elementem pulpitu. Następna kontrolka, zwana rozmiarem tekstu, umożliwia zwiększenie lub zmniejszenie rozmiaru tekstu każdego elementu. Następna kontrolka, zwana pozycjami etykiet, przeniesie nazwę każdego elementu na pulpicie z dołu na prawą stronę. Kiedy wybiorę następną kontrolkę o nazwie Pokaż informacje o elementach, pokażę, ile mam miejsca na każdy dysk twardy, ile mam wolnego miejsca na każdym dysku twardym, ile elementów mam w każdym folderze i jaki rodzaj pliku jest to, na przykład dokument P D F lub Word. Następna kontrolka, oznaczona etykietą Pokaż podgląd ikony, da mi mały widok tego, co znajduje się w każdym pliku. Jak widać, w tym folderze mam trzy foldery. Jeśli kliknę prawym przyciskiem myszy w dowolnym miejscu, pojawi się menu. Jeśli przewinę w dół do polecenia o nazwie Sortuj według i kliknę polecenie Brak, będę mógł przenieść każdy folder w dowolne miejsce. Jeśli wybiorę Sortuj według, a następnie wybierz rodzaj, każdy folder zostanie przeniesiony z powrotem na górę. Ich lokalizacja zostanie zablokowana i nie będę mógł przenieść żadnego z nich do innej lokalizacji w folderze. Pokażę prosty sposób przenoszenia plików z jednego folderu do drugiego. W tym folderze wybiorę jeden z folderów i kliknę go prawym przyciskiem myszy. Następnie wybiorę pierwszą kontrolkę z napisem Otwórz w nowym oknie. Spowoduje to otwarcie folderu przy jednoczesnym zachowaniu otwartego oryginalnego folderu. Następnie zrobię to samo dla innego folderu. W ten sposób mam teraz otwarty oryginalny folder, a jednocześnie mam otwarte dwa foldery, które znajdują się w oryginalnym folderze. Dzięki temu mogę przenosić pliki z jednego folderu do drugiego w oryginalnym folderze. Mogę też wybrać jedno z poleceń na lewym pasku bocznym i otworzyć je w nowym oknie.
Jak widać, folder dokumentów jest otwarty, a jednocześnie mam otwarte wszystkie inne foldery. Dzięki temu mogę przenieść pliki z dokumentu do jednego z innych folderów. Teraz przejdź na górę i wybierz Edytuj, a dalsze wybieranie Cofnij spowoduje przeniesienie wszystkich plików z powrotem do ich oryginalnych lokalizacji. Cofnij i ponów działają na pulpicie lub w dowolnym folderze. Teraz pokażę, jak zmienić nazwy plików. Jak widać, mam trzydzieści trzy pliki, których nazwy chcę zmienić. Najpierw wybieram jeden z plików, a następnie klikam prawym przyciskiem myszy. Teraz wybiorę kontrolkę Zmień nazwę i skopiuję część nazwy, którą chcę zmienić. Następnie wrócę na górę i wybiorę Edytuj i zejdę do polecenia o nazwie Zaznacz wszystko. Jak widać, wszystkie foldery zostały wybrane. Teraz kliknę prawym przyciskiem myszy jeden z plików, a następnie wybiorę polecenie o nazwie Zmień nazwę. W pierwszym polu umieszczę część, którą chcę zmienić. W drugim polu wpiszę słowo, którego chcę użyć, a następnie kliknę Zmień nazwę. Jak widać, wszystkie pliki zostały zmienione. Zrobię to samo jeszcze raz. Jak widać, wszystkie pliki zostały zmienione. Jeśli wrócę na górę i będę nadal wybierał, cofnij, wszystkie pliki powrócą do swoich oryginalnych nazw. Jeśli wybiorę dowolny folder lub plik, a następnie kliknę prawym przyciskiem myszy, wyświetli się menu. Jeśli przewinę w dół do polecenia o nazwie Uzyskaj informację, wyświetli się okno, w którym uzyskam informację o pliku lub folderze.
To okno zawiera informacje o wielkości pliku lub folderu. Lokalizacja pliku lub folderu. Kiedy został stworzony i kiedy został zmodyfikowany. Jeśli zaznaczę to pole, plik lub folder zostanie zablokowany i nikt nie będzie mógł wprowadzać zmian ani usuwać go bez hasła. W tym oknie, jeśli zejdę na dół, to mogę również zapewnić dodatkowe zabezpieczenie. Na dole mogę ustawić, kto ma uprawnienia do wprowadzania zmian, oraz przeglądać lub czytać ten folder lub plik. Najpierw muszę odblokować folder lub plik, a potem będę mógł ustawić uprawnienia. Pierwsza opcja pozwala osobie czytać i wprowadzać zmiany w pliku lub folderze. Druga opcja pozwala tylko na odczytanie pliku lub folderu przez osobę. Trzecia opcja pozwala osobie przenieść plik lub folder do skrzynki. Jeśli kliknę ikonę plusa na dole, będę mógł dodać osoby, które będą miały dostęp do pliku lub folderu. Nie zapomnij ponownie go zablokować po zakończeniu. Teraz, jeśli przejdziesz na górę i wybierzesz widok, będziesz mógł zobaczyć różne opcje widoku, które dostarczą przydatnych informacji. Jeśli wybiorę ukryj pasek narzędzi, to pasek narzędzi na górze, pasek ścieżki na dole i menu boczne zostaną ukryte. Jeśli wybiorę ukryj pasek ścieżki, pasek ścieżki na dole zostanie ukryty. Pasek ścieżki jest pomocny, ponieważ zawiera informacje o lokalizacji folderu lub pliku, a także umożliwia przechodzenie do różnych lokalizacji w ścieżce. Jeśli wybiorę ukryj pasek stanu, pasek stanu na dole zostanie ukryty. Pasek stanu jest pomocny, ponieważ informuje, ile elementów znajduje się w folderze i ile wolnego miejsca pozostało na dysku twardym.
Proszę kliknąć lubię to, zostawić komentarz lub zasubskrybować. Dziękuję.